<laughs> Witam serdecznie z pleneru. Idę dzisiaj do, sąd-, do sądu. Chciałem, żebyście zobaczyli po prostu chwilkę, jak tutaj wygląda na ulicy. Pociąg gdzieś przejeżdża, drą się gdzieś ludzie, nie wiem. Zazwyczaj jest cicho. A dzisiaj mamy hałasu dużo. Myślałem, że coś ciekawego nagram, bo tak się darły jakieś jałopy tam, że myślałem, że coś się dzieje, kogoś ze skóry obrzy-, ob tego. No tak to wyglądają tutaj uliczki. Raleigh w ogóle jest malutkim miastem. Stolica North Caroliny, ale w sumie bardzo mała. Także Charlotte, gdzie mieszkałem, jest dużo większe. Co dalej wydaje mi się być małym miasteczkiem w porównaniu do tych naszych du-, dużych miast, tam Nowego Jorku, Warszawy czy, czy innych. No także wam tylko tak chciałem pokazać, jak to wygląda po drodze. Wrzucę chociaż parę minut. Mamy dzisiaj obrady, mam nadzieję ostatni dzień. Także jestem tym ławnikiem i no już półtorej dnia się szarpiemy z tą sprawą, nie? Obradujemy i nie możemy, nie możemy dojść do werdyktu. Jak dojdziemy do werdyktu, to wam nagram bardzo fajne video. O, szeryfa macie, wyjeżdża. Tak to wygląda. <laughs> Tak to wygląda, moi drodzy, kochani. Tak jak mówię, sprawa jest bardzo ciekawa. Przedstawię wam życie tych ludzi, którzy byli zamieszani tam w te przestępstwa, bo to jest, to jest cała historia. Tak jedno, jedną osobę tylko sądzimy, ale życie jest takie poplątane z innymi. Także no tyle. Jestem już w środku, także będę przez bramki przechodził i pokażę wam, jak tutaj te bramki wyglądają. No i na górę pójdę, zobaczymy, może się da jeszcze coś nagrać na górze. Także tak to wygląda, jest dosyć nowoczesny budynek. I tak jak mówię, nas jest teraz dwunastu, mamy jednego rezerwowego, bo jeden nam odpadł ławnik i ten. I no i obradujemy. Zobaczymy, idę do, do... Tutaj taka lokalna knajpka jest mała, to sobie kupię coś do picia i tego pokażę wam też, jak to wygląda, to gdzie teraz tu się stołuje codziennie.
<laughs> Good morning. No. What's that? Yeah. So, so say hello to, to, to my, yes. <laughs> Tak robię przyjaciół od razu na miejscu. <laughs> Ja to do wszystkich rozmawiam, także mi nie przeszkadza ani rasa, ani kolor, widzicie. Tutaj on sobie kawkę robi ten człowiek. Kolejka jest, widzę, ja się za, zająłem miejsce, I'm sorry. <laughs> No, nagram wam zaraz jeszcze dalej. Tu jest moja czarna koleżanka. Z tyłu za mną zobaczcie takiego człowieka, co stoi. To jest ten obrońca, który broni. On broni oskarżonego w tej sprawie człowieka. Także jak będę wam opowiadał dokładnie o wszystkim, kogo za co tam chcą złapać, no to ten go broni, taki jałopa trochę, no ale pewnie jest z urzędu wyznaczony i, i to tak jest. Alright. <laughs> Dzisiaj jestem na diecie, <laughs> znaczy na diecie takiej, że <laughs> głodówka, nic nie jem cały dzień, tylko będzie picie. Także nie krzyczcie na mnie, ale przytyłem przez te, przez te ławnikowanie tutaj w sądzie. Muszę coś z tym zrobić. No, także będzie niestety rano kawa, będzie woda, będzie może jakiś sok, jak będę miał czas. A jak nie, to, to ni tego nie. No, żegnam. <laughs> Ciao.
Well, at least he had the the uh, he could say, "I've got Krispy Kreme donuts."
No, moi drodzy, tutaj są ławnicy, którzy ze mną obradują.
But uh, I understand that um, uh, France now has Krispy Kreme donuts.
Także przedstawię wam wszystkich tutaj, co są, co stoją.
I think it uh, is it Paris or
<laughs> A później będą szczegóły dalej.